Yo! W tym odcinku sprawdzimy sobie niektóre mapy stworzone przez Epic Labs w trybie kreatywnym, a na piętnaście lajków robię kolejną część. Ale najpierw daj suba, bo inaczej przyjdzie po ciebie Sławomir Mozart i się skończy. Dobra, lecimy. Chcę jeszcze tylko przypomnieć o wpisaniu kodu Q B F N w sklepie Fortnite. Dobra, mamy coś takiego, Stronghold Experience, cokolwiek to jest, nie mam pojęcia, dobra. Let's go. Niestety mimo wielu prób nie mogłem się z tą mapą połączyć, więc przejdźmy od razu do kolejnej. Strażnik lasu. Nie wiem, co to jest. Dobra. Wczytało w każdym razie. Ta mapa w każdym razie działa przynajmniej. Bo tamta, jak widzieliście, nie działała. O, ku- o kurde. Okej. Okej. No tu nie mogę iść. Jakaś taka dziwna grafika jak na Fortnite'a. Ja się nie mogę do tej grafiki przyzwyczaić, co się dzieje. No. Dobra, idziemy. Okej, coś takiego. Miecz podstawowy podnieś. Okej. Sobie przełożę na pierwszy slot. Co ja widzę? Da się zejść na dół? Nie, nie da się zejść na dół. Okej. To rozumiem, że w każdym razie tak idzie. O! Wilki. Teraz muszę je zabić, czy o co chodzi? Czekaj. Macie zdychać? Macie zdychać, okej. Okay. Oj, oj, oj. Co teraz? Mogę tam iść? Ej, mogę tam iść. O co chodzi? Jakiś pomnik? O kurde. Siema, ziomuś. Spoko. Jak na moje muszę wracać do góry. Chyba ta. Tutaj coś jest. W każdym razie. Hej o. Ty też uklękniesz, czy o co chodzi? Nie uklękniesz. Rozciąć się to... Aha! Ej, dobra. Co się dzieje? Zdychaj? Zdychaj? Okej. Wejdziemy dalej. Nie mogę się ślizgać? Nie, nie mogę się ślizgać. Tu znowu są jacyś, kurde, ludzie, znaczy to są ludzie, ale dobra. Jakieś takie humanoidalne coś. Okej. Mamy jajo. Okej. Smok. Jakiś taki chiński, nie? <laughs> Ja nie wiem, co ja mam tu właściwie powiedzieć. Ale to, kurde, tego się opisać nie da. Rozumiem, że ja mam walczyć z wilkami, tak? Chyba tak. O Jezu! Ej, to bije! Ej, to bije! Okej, okej.
Okej, okej. Chill. Chill. Chill, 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 chill. Spokojnie. Okej. Okej, okej, let's go. dwadzieścia pięć H P mam. Jest smok. Jest moneta. Okej. Teraz co? Podniosłem monetę. I ty mi nie mów... Nie, dobra, myślałem, że ja z tym smokiem walczyć. Forest Wild. To wszystko? Serio? Aha! Dobra, lecimy dalej i tym razem coś takiego jak opuszczeni dominacja. Też nie mam pojęcia, co to jest, ale to jest jakaś strzelanina, jak widać. Okej, dobra, czyli wczytało mnie w każdym razie. Jest jeden na szesnaście, to jest na prywatny, więc dobra, uruchom, przytrzymaj, enter, dobra. E, idziemy. W dużym skrócie, w tej grze wybierasz jeden z siedmiu ekwipunków oraz na mapie, która wygląda mniej więcej tak, walczysz z innymi graczami o przejęcie trzech baz. Ogólnie według mnie, jakby dodali do tego pierwszą osobę, no jakoś to rozpromowali, to by było całkiem fajne, bo naprawdę, jakby tutaj ktoś grał, to by była całkiem fajna mapa. A teraz, bez przedłużania, chodźmy już do kolejnej gry. To jest coś takiego. Wewnętrzna przestrzeń. Ja nie wiem, kto te nazwy wymyśla, ale okej, dobra, niech będą. Okej, let's go. Okej, dobra. Eee, no. Idziemy. Idziemy. Co tu muszę zrobić? W tym momencie do mojej ekipy dołączył Koperson, który niedawno wbił pięćdziesiąt subów, więc fajnie by było, gdybyście również zostawili suba u niego, a link do jego kanału znajdziecie w opisie filmu. Turn on. Okej. Latarka. O, latarkę mam. To jakiś taki escape room, czy o co tutaj chodzi? Czy to jest jakiś horror, czy co? Locked. Okej, szukamy dalej.
Tu coś jest? Take key. Aha, i to jest klucz do drzwi, tak? Use key. Aha, okej. Mam nadzieję, że to nie jest horror, bo bardzo nie lubię horrorów. Jak to jest horror, to ja nie chcę horroru. Proszę, żeby to nie był horror. O kurde. To jest jeszcze first person? <laughs> O nie. Ja nie chciał i nie wiedział. Czekaj. Co ja tam zrobić? Mam kanapę, mam drzwi. Hmm. O! Mogę to użyć? Nie mogę. Kurde. Aha. Teraz coś nie mogę dalej. Krążyłem po tym pokoju dobre dwadzieścia minut i nic, ale dosłownie nic nie mogłem znaleźć, żeby stamtąd wyjść. Więc chcąc nie chcąc musiałem się po prostu poddać. A gdyby komuś z was udało się to przejść, to dajcie proszę znać w komentarzu. I mam tutaj coś takiego. Jokenit produced by Trevor Noah. Cokolwiek to jest. Nie mam pojęcia, co to jest. Więc zaraz zobaczymy. O! Dobra, jest kolorowe. Vote for what to watch next.
Welcome, welcome to the... It's March. Believe it or not, this next a vote for Matthew Broussard.
Okej, coś takiego. I co my tu mamy zrobić? To się coś ogląda po prostu, czy o co chodzi?
Grab your seat and get ready for the show.
Hey, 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 hello, hello. Welcome to the Comedy Club. How are you all doing? Thank you all for coming out to this brand new venue. Uh, if you're looking for the bathroom, we don't have one. So enjoy that. But hey, thank you for being here. Or uh, by here, I mean there, wherever you are, because that's also here. You guys ready for some jokes? First joke. I went on a first date with a girl one time, and she made fun of me for my color blindness, which is to me a huge gray flag. Like that one? Here's another. I feel like if Abraham Lincoln were alive today, he would say, seriously, guys, I wore that hat like one time. Hey, you know who I feel bad for? Romans going through a breakup because their ex is always a ten. Their ex is always a ten. Yay. Good job. You know, there are no words to describe how badly I need a thesaurus right now. That was a fun one. Here's another. People say lawyers are unscrupulous, but did you know there are people who are professional coffee tasters? How do you even sleep at night?
My girlfriend and I are excited. We just got a, a cat, a pet cat. His name is Password. My girlfriend works in cybersecurity, and I learned the most commonly used password is your pet's name, and I didn't feel like changing mine, so Password, it's going to stay. We're gonna get a dog named one two three four five. That's our plan. Next. I'm a little frustrated. I've been trying to write a joke about the Pythagorean theorem. I just can't find the right angle. Hey, that was fun. Thank you all so much for playing. Thanks for being a fun crowd. Make sure you go get a, a slurp juice from the snack bar and have a, have a great time. I love you all very much.
You don't need to go home, but you can't stay here. Welcome back to the lobby.
A.
Stick around to vote for who's up next.
Aha, i to jest coś takiego po prostu, że... Okej. Dobra, coś, coś takiego. Czyli po prostu to jest jakiś stand-up. Okej. No to chyba wszystko z tym. Dobra, więc idziemy dalej. Talizman. Tak samo się boję, co to jest, ale dobra. Jakieś takie kosmiczne klimaty. Lecimy. A, okej. Okay. Find your crew. Jeśli dobrze przeczytałem. Okej. Let's go. Mogę biegać? Ej, nie mogę biegać. Change camera. Też nie mogę, też nie działa. Mhm. A działa jednak, patrz. O. Krążyłem po tym statku kilka minut, ale ostatecznie w końcu znalazłem to, co miałem znaleźć. O, jest! Aha.
I'm glad you're here. The crew's been waiting for you, and we're ready to help you build what's next. Come on, let's go.
Okej, co teraz? Mam tu iść, czy mam iść w drugą stronę już?
To jest... To jest to samo. Ogólnie to chodziłem po tym statku jeszcze bardzo długi czas i właściwie nic nie zrobiłem, nic się nie działo. Cały czas odtwarzała się ta sama scenka, tylko jak wchodziłem tam do tego pomieszczenia, jakby i... No nic się nie działo, no, dosłownie nie byłem w stanie tego przejść, bo nie mogłem nic innego zrobić. Cały czas pokazywało, żeby tam iść, w to miejsce, gdzie już byłem. No i to by było na tyle w tym filmie. Oczywiście na piętnaście lajków, tak jak mówiłem, robię kolejną część. No i to by było tyle. Pozdro.